Okej, witam was, z tej strony GlaD z kanału TreecrowTV, witam w drugim odcinku bonusowym do gry Amnesia Mroczny Obłęd.
I was wondering if you were going to show up. I see Agrippa convinced you to run some errands.
Zobaczymy ostatnie zakończenie tej gry.
Tell me, is everything nice and clear now? Am I the villain? Good and evil.
Dobra, będziemy musieli niestety poczekać, a on ten portal stworzy.
Such comforting concepts, but hardly applicable. Are you so blind that you see no good in me or evil in Agrippa?
Okej. A propos tamtego zakończenia, znaczy tamtych zakończeń, no to to, w którym poświęciliśmy życie, to było jakby złe zakończenie, a to, w którym przewróciliśmy te kolumny i uciekliśmy z zamku, to była zemsta. No, na razie zemsta przoduje. Zobaczymy, jak będzie wyglądać dobre zakończenie, ostatnie. W którym to będziemy musieli wrzucić tą głowę Agripy, tak, do portalu. No to czekamy na ten moment. Twórz to szybciej, bo nie mam czasu. W ogóle byś się jakoś zasłonił, gacie ubrał czy coś, bo... <clears throat> No szybko, szybko, stary. Rób ten portal. O, kamienie zaczynają szybciej wirować. Ale wrzucę głowę. A jeszcze się nie spodziewasz, co ci czeka. Bardzo dobrze. No, sobie stanę koło kolumny, papieroska zapalę. Poczekajmy sobie na portal. W ogóle co my mamy? Żelazny pręt, który nam towarzyszył do końca gry oraz młot i dłuto. Jak również latarnia, która nieraz ratowała nam dupę. <clears throat>
Do you see, Daniel?
Widzę! Widzę!
Other world. Oh, isn't it beautiful?
Kurde, wkrótce portal się otworzy, no dobra.
I can finally return home.
Szybko.
But you, I am sorry, Daniel. You, no, you fool!
Wiem.
You have ruined us!
Ha ha ha! Ahaha! O, fuck, zginęliśmy, tak?
Czy to jest to dobre zakończenie? Co się dzieje? Aha, ja mam iść. Dobra.
There he is. Do you see him, Via? He deserves so much more. Please, help him. I know you can. Don't worry, Daniel. It will be all right.
I to było to dobre zakończenie, tak? Wszystko będzie w porządku. Nie wiem, jak wam, ale mi się najbardziej podobała zakończenie Zemsta, kiedy to sobie wyszliśmy z zamku i tak już dużo przeżyliśmy. No ale nic, pozostawiam to do waszej oceny, które zakończenie wam się najbardziej podobało. Żegnam się z Amnezją, grą, z którą przeżyłem naprawdę chwilę grozy, ale jakoś przetrwaliśmy do końca, także na razie trzymajcie się, cześć!